Wracam już z Moskwy. Mamy piękną zimę za oknem. Zboczymy trochę z trasy M1, która prowadzi z Moskwy do Mińska i za Smoleńskiem zajedziemy do Katynia. Także pokażę, jak wygląda ten memoriał. Jestem już na miejscu w Katyniu. Zaraz wejdę i Wam pokażę, jak to wygląda. Tak wygląda memoriał w Katyniu. Wszystkie nazwiska mamy i imiona, stopnie. Większość to jest oczywiście żołnierzy. Idziemy tutaj dalej. Nigdy tutaj jakoś nie było tłumów. Powoli będziemy wracali już. Tu mamy taką jakby część centralną tego memoriału w polskiej części. Tutaj są zawsze obchody rocznicy. No i będziemy już powoli wychodzić. Tutaj wyszliśmy z lewej strony, ta część centralna, którą pokazywałem, a tutaj jak wchodziliśmy właśnie na prawo, naokoło. Przeszliśmy cały memoriał Katyń. Wyjechałem już z Katynia, ale nie będę wracał na trasę M1, bo tam są korki. Nie wiem, z czego się wzięły. Słyszałem, że są wprowadzane jakieś ewidencje pojazdów czy coś i szkoda czasu tracić. Także pojadę dalej równolegle do trasy M1 przez takie małe miejscowości. Tu też jest taka mała granica. Ja w tą stronę jadąc przez nią jechałem dosłownie tam 5 minut, bagażnik, dokumenty i tyle, i dalej jedziesz. Tak wygląda granica. Jest szlaban, żołnierz Straży Granicznej i tyle. Sprawdza dokumenty, prosi otworzyć bagażnik i jedziemy dalej. Sprawdzili dokumenty, paszport, bagażnik i tyle. I zaczęli zapisywać tutaj, widać dane z dokumentów, bo wcześniej jak jechałem w tą stronę, na tej granicy nie było jeszcze, na tej, na M1, na Krasnej Gorce tam było. Także tam dlatego pewnie korki były, a tutaj no, jeden samochód był.